To pierwszy taki blok w Ostrowcu Świętokrzyskim. Mieszkańcy zdecydowali się wymienić piecyki gazowe na centralną ciepłą wodę. Operacja zakończona została powodzeniem.
Udało się w tej chwili podłączyć budynek Osiedle Słoneczne 6, czyli wykonać praktycznie całą instalację centralnej ciepłej wody i uruchomić ją.
W planach Miejskiej Energetyki Cieplnej w Ostrowcu Świętokrzyskim są modernizacje kolejnych budynków. Prace mogą rozpocząć się już niebawem.
Mamy już w tej chwili jest w trakcie podpisywania umowa ze wspólnotą przy ulicy Sienińskiej 20. Tam rozpoczniemy ten montaż, myślę, że w sierpniu. To już są konkrety, bo w tym czasie trwało oczywiście projektowanie, ta instalacja jest zaprojektowana.
Chętnych do wymiany piecyków gazowych na centralną ciepłą wodę nie brakuje. Zainteresowani już ustawiają się w kolejce. W Miejskiej Energetyce Cieplnej w Ostrowcu Świętokrzyskim trwa przygotowywanie projektów.
Rozmawialiśmy o montażu ciepłej wody i projektowaniu przez Spółdzielnię Krzemionki w budynku Ogrody 5 i to też stało się faktem, jest zaprojektowana ta instalacja. W najbliższym czasie, z tego co wiem, będzie przeprowadzony przetarg na wykonawstwo i tu zobaczymy, jaka będzie sytuacja po ogłoszeniu przetargu. Natomiast co do kolejnych planów, projektujemy w tej chwili, zaprojektowaliśmy dla Ostrowieckiej Spółdzielni Mieszkaniowej budynek przy ulicy Polnej 23 i to spółdzielnia zdecyduje, w którym momencie nastąpi montaż tej centralnej ciepłej wody.
Dariusz Wojtas, prezes Miejskiej Energetyki Cieplnej, zachęca do podłączania centralnej ciepłej wody, zwłaszcza że spółka dofinansowuje taką modernizację.
Koszt w przeliczeniu na jedno mieszkanie nie wynosi więcej niż 1400 zł. Z czego oczywiście dopłacamy te 500, czyli pozostaje do wykonania instalacja centralnej ciepłej wody w budynku za kwotę około 800-900 zł i to oczywiście jest tu do rozstrzygnięcia przez zarządcę, czy to jest koszt, który jest pokrywany z funduszu remontowego. W różny sposób może być on oczywiście pokrywany, czy to z pieniędzy, które już są na koncie.
Jeśli zainteresowanie na tym poziomie utrzyma się w przyszłości, a spółka nadąży z realizacją wymian w przeciągu kilku lat w temacie bezpieczeństwa mieszkań w Ostrowcu Świętokrzyskim, wiele ma szansę się zmienić.